I jest apeluwy. Z ekranu przodu to na odwrót jest odbicie lustrzane, jest apeluwy. To jest się wyczuwa, czy czuwa. Próbuję, chce usnąć, ale to jakaś tam się znowu pchała. W jakiś ten demoniczny sposób do zasypiania na gwałta. Spokój zaburza mnie. Zaburzała. Zaburzenie płodą. To dla mnie nie na kobiety na pewno. Dla mnie to zapłodnioną by bycia przeze mnie na pewno nie nagrodzoną, bo takiej mnie nagrodzi. Muszę na przedurni. Względem chrześcijan. Kobieta musi zasłużyć. Welby postawą chrześcijańską, żeby mieć, móc przyjąć do swojego łona spermucha i orgazmienie, rytuale niespecjalnie wyjątkowo chrześcijańskie. I to jakieś pętolenie tego domu diabłami. Teraz nim rozniesiony, to tyle dopomogło, to zacząłem rozpoznania przy okazji, że odsłaniają się kolejne zasłony, symbolicznie określając, że pętoleniem teraz tego domu, to się wyczuwa, to się zauważa. To księdza można zaprosić takie rzeczy, będzie miał po to powiedzieć, bo mają dar Boży, bardziej rozwinięci są w tych kwestiach, sprawach, no i są stanowiący swoje to rozwinięcie ewolucyjne. To robiła taka, robiła tego i pętanie, sprawdzanie tego domu, sprawdzanie pętań, które były zastosowane przez. To przebzdurne. Ile razy się namadlać. A jak chora psychicznie coś nadaje, to nie chce te pętania, czy jakieś dziwne wołania kogoś. Niech se zastosuje na logika względem swojego dziadka, który ją tam utrzymuje, czy jakoś tam jak ma. I niech dziadek naucza, jak potraktować mężczyznę. Bo jak dziadek się będzie godził, tak powinno być przede wszystkim. Bo jak od wódka czy od tytonia, to nie wyczuwałem zaburzeń albo coś tam, coś tam, gdzieś tam, któryś godzili. Może i tak jest. Nie wiem, bo nie piję wódka i nie palę tytoniu. I nie będę, żeby zrozumieć takie ogłupienie czy osłabienie ewolucyjne. To niech na dziadka, mówiłem, tu modlitwa, kieruj na swojego dziadka te próby. Jak ci mówi, że coś jest przedurne, to go słuchaj. A jak dalej to stosujesz, to niech, nie wiem, no jak jest inteligentny, to niech cię wyrzuci do zakonu gdzieś. Ja taką wyrzucił do zakonu 2 lata. Z oglądaniem jej. Przez siostry zakonne. No. Dzisiaj była Padre Francesco generalizacja o siostrach zakonnych była mowa, co prowadzą dla tych bezdomnych pomoc. To niech se idzie, bo nie szanuje tych domów i robi to na siłę, na siłę się słyszało, że chce, żeby specjalnie ktoś ją porwał, czy żeby ją wyrzucono z domu, że po prostu chce wybić coś tam. I robi jakoś to tak.
Wszelakimi chorobami, zatruciami, zaburzeniami, zwracają uwagę na siebie, aby wołanie ciągle tata, tata, ratunku, tata, tata, coś tam, albo mama, coś tam, coś tam. Jakoś tak, niech da nam spokój. I nie mnie czyńcie swoim tatą, bo waszym tatą nie jestem. Bym się czynił, to miał cierń na głowie i na sercu, a nie jestem. To możecie księdzów poprosić i nie ich obciążać, tylko docenić i błogosławić. Nie do majątku pieniędzy, posiadania, tylko na logikę swoich płodów, swoja kobieta, swoja rodzina założenia, stanowienia przykładności, inspirowania innych i się inspirowania od takich też. Że fajnie, przyjemnie, lepiej, ciekawie, po swojemu, bezpieczniej i na logikę ewolucyjnie, że tacy jak księża w kościołach pracujący, to, że posiadający, stanowiący moralne przykładność, że mają właśnie płody swoje, a nie, że nie chcą mieć swoich dzieci, czyli nie, że nie chcą mieć ewolucja, kontynuacja stanowienia swoja genetyka, przetrwanie, ciągłość, tylko wprawdzie oczywiste u Wojtyły, posiadanie ciągłości, stanowienia przykładności i radości, i wtedy przodki się zgadza, a któreś, które zatwierdziły, że rzekomo Izabelowe mogły tak odrapiać ludzi i mężczyzn, i że księża nie mają dzieci, że to głupie i że jakoś winny deseń, i oddając uwagę i chwałę Izabelowym złodziejkom względem Kościoła katolickiego, nie rozumiejąc, że właśnie ciągłe takie godzenie się na takie przewodnictwo durnych, ciągle Kościół i byli ciągle cofani, ciągle do jakiegoś tam pouczania, albo ciągle jakiegoś czuwania, albo ciągle jakiegoś zamotania, albo ciągle komuś pomagania w czymś, albo ciągle czegoś tam, ciągle coś tam, gdzieś tam do tyłu, na koniec, na koniec, na koniec, na koniec, na koniec, na koniec. A Izabelowe do przodu, do przodu, do przodu. Szkody tu, tamten i one do przodu i daleko do przodu już. Zajęte, już wygodnie, już miło. Nachłapane. Nachłapane. Ble.